Kolejna smutna informacja napłynęła ze świata muzyki. Nie żyje Keith Levene, gitarzysta grupy Public Image. Muzyk miał sześćdziesiąt pięć lat. Jak podaje B B C, informację o śmierci brytyjskiego muzyka przekazał jego przyjaciel Adam Hammond. Keith Levene wspólnie z Mickiem Jonesem współtworzył zespół The Clash w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Odszedł z grupy, nim ta odniosła światowy sukces. Później dołączył do postpunkowego zespołu Public Image. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.